Pierwszomajowymi organizowanymi przez władze komunistyczne w latach 1946-1989. W okresie tym Święto Pracy nazywane było imieninami komunizmu i uważane było za jedno z najważniejszych świąt PRL-u. Jego zasadniczym elementem były pochody organizowane w wielu miastach, na których obecność uczniów, studentów i pracowników była obowiązkowa.
Dziś obchody Święta Pracy są dużo skromniejsze, a pochody pierwszomajowe należą do rzadkości.
2 maja natomiast przypada Dzień Flagi Rzeczypospolitej Polskiej. Jest to jedno z najmłodszych świąt narodowych w naszym kraju. Zostało wprowadzone na mocy ustawy w 2004 roku. Ustanowienie dnia 2 maja świętem miało swoje uzasadnienie w historii. 2 maja był dniem Rzeczypospolitej Ludowej obowiązkowego zdejmowania flagi po święcie pracy z uwagi na zakaz obchodzenia rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja. W ten sposób od 2004 roku w Polsce dzień zdejmowania flagi stał się dniem jej uhonorowania. W tym dniu przypada też rocznica z okresu II wojny światowej, gdy w 1945 roku została przez polskich żołnierzy zawieszona w Berlinie flaga biało-czerwona, symbolicznie kończąc epokę okupacji nazistowskiej. W dniu 2 maja przypada także Dzień Polonii i Polaków za granicą. Pokażmy nasze przywiązanie do biało-czerwonej flagi i bądźmy z niej dumni na co dzień.
3 maja z kolei będziemy obchodzić 225. rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja. Ustanowiona podczas Sejmu Czteroletniego w 1791 roku wprowadzała wiele nowatorskich rozwiązań. Trójpodział władzy, regułę wprowadzania ustaw większością głosów czy zasadę, że źródłem władzy jest naród. W celu przypomnienia najważniejszych jej postanowień zapraszamy do obejrzenia krótkiego wywiadu z historykiem, profesorem Tadeuszem Cegielskim.
Konstytucja 3 maja to.
Dziękujemy bardzo za uwagę. Zapraszamy na lekcję.